Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie poruszymy sobie kwestię, której na moim kanale jeszcze nie było, a przynajmniej nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek była poruszana. A mianowicie po części też zmobilizowała mnie do tego ostatnia pogoda, jaką mamy za oknem, ponieważ słuchajcie, zalała nas fala dosyć wysokich temperatur, fala upałów i właśnie to będzie temat naszego filmu dzisiejszego, czyli upały, a konkretniej, czyli jak zabezpieczyć akwarium przed upałem. Nigdy nie poruszałem tej kwestii na moim kanale, ale tak jak już mówiłem, ostatnie temperatury, które mamy, mnie do tego zmobilizowały, gdyż zależy mi na tym, żeby również ci, co mój kanał oglądają, wiedzieli, jak mogą swoje rybki przed tym zabezpieczyć i co zrobić w sytuacji, jeżeli już tak owe przegrzanie akwarium się zdarzy. Oczywiście mogę się w jakichś tam kwestiach mylić, więc jeżeli bym coś pomylił, to mnie poprawcie w komentarzach, ale myślę, że po prostu podzielę się z wami tym, co wiem, to co ja bym zrobił, gdyby moje akwarium się przegrzało, no i to, na co ja po prostu uważam, żeby tego nie zrobić, nie przegrzać akwarium. Także wszystkich zainteresowanych tematem filmu zapraszam na film. Jak wszyscy dobrze wiemy, ryby w naszym akwarium są to ryby ciepłolubne, potrzebujące z reguły dla większości gatunków około 25-6 stopni, tak na oko. To jest dla nich temperatura optymalna, w której dobrze się czują, w której pływają. I takich ryb jest większość. Niestety, ostatnie pogody, które nawiedziły nasz kraj i nasz tutaj rejon, są często zbyt wysokimi temperaturami się objawiają, przynoszą bardzo dotkliwe upały i niestety, nagrzewając się nasze pomieszczenie, nasz pokój, w którym stoi akwarium, nagrzewa się również samo akwarium. Co niestety dla większości ryb słodkowodnych, akwariowych, które trzymamy w naszych akwariach, nadmierne przegrzanie temperatury może okazać się zabójcze. Jedyną rybą, która ucieszyłaby się z tak wysokich temperatur i dla której byłaby to temperatura optymalna i dla której byłoby to coś odpowiedniego, jest bojownik syjamski, czy tutaj bojownik wspaniały. Dlatego, że jest to ryba, która naturalnie występuje w Tajlandii, czyli w bardzo ciepłym rejonie świata i ona po prostu genetycznie do takich wysokich temperatur jest przyzwyczajona. Nawet często w poradnikach mówią, że dla bojownika 30 około stopni powinno być w akwarium i że on generalnie w ciepłej wodzie bardzo dobrze się czuje. Podobno równie wysoka temperatura dobrze sprzyja innym rybom z rodziny pielęgnicowatych, czyli paletkom, ale tego nie mogę za bardzo tutaj w temacie paletek się wypowiadać. To jest to tylko, co słyszałem, gdyż sam paletek nigdy nie posiadałem, ale podobno one też do ich utrzymania temperatura wody musi być no, trochę wyższa niż na przykład dla gupika, mieczyka, molinezji, skalara, kosiarki, neona i szeregu jeszcze innych bardziej popularnych rybek akwariowych. Oczywiście, <clears throat> jeżeli już zdarzy się nam przegrzanie zbiornika, to możemy zastosować jedną metodą, jaką robią akwaryści. Oczywiście nie wiem, czy ona jest do końca i ja akurat takiej metody nie używam. Ja, jak już takie coś się zdarzy, jak przegrzanie akwarium, typu, nie wiem, termostat się zepsuje i nie wyłączy grzałki, czy za duże właśnie temperatury zewnętrzne, które ogrzewają pokój, w którym stoi akwarium. Ja praktykuję inną metodę, ale do niej za chwilkę dojdziemy. Jedni mówią, że można po prostu pomrozić sobie jakieś butelki z wodą, czy jakieś woreczki, jeżeli mamy szczelne, włożyć do zamrażalnika i te woreczki sobie tam będą w tym zamrażalniku, zamrożą się i delikatne porcje po prostu na taflę wody, na lustro wody położyć. To jest jedna z teorii, która mówi, że można w ten sposób delikatnie ochłodzić wodę z akwarium. Ale druga tutaj niestety sprawa jest taka, też gdzieś ktoś chyba na to zwracał uwagę i to wydaje się mieć sens, że rybka, ciekawe co to jest, może zacząć ten woreczek z tym lodem skubać, a tym samym może przeziębić sobie usta, czy przemrozić sobie pysk, czy jakaś taka teoria była i rybka może później też przez to chorować. Więc z jednej strony metoda ta widzi się dobra, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o zdrowie ryb, w razie gdyby już taka rybka przemroziła sobie troszeczkę otwór gębowy, to też może niekoniecznie oddziaływać później na tą rybkę korzystnie. Drugą metodą, jaką, tylko właśnie przy tej metodzie jeszcze co jest ważne, żeby też tej metodzie z pomrożeniem wody, czy tam pomrożeniem wody w woreczkach, czy jakichś tam małych buteleczkach, półtora, może nie półtora litrowych, tylko półlitrowych. Na co trzeba uważać? Też żeby na przykład nie zrobić tak, że wsadzimy, mamy powiedzmy tam krewetkarium 11 litrów, czy tam powiedzmy 20 litrów. No i też nie robimy czegoś takiego, że do tak małego zbiornika wsadzamy tam powiedzmy sobie ze 3 takie półlitrowe buteleczki, bo to też zadziała w zupełnie odwrotną stronę i no niestety Z gorąca te rybki ochłodzimy, ale ochłodzimy je za mocno i to będzie coś typu operacja się udała, pacjent zmarł. Więc to trzeba też właśnie uważać, żeby czy to jest akwarium 200 litrów, czy to jest akwarium 20 litrów, czy jakakolwiek inna objętość zbiornika, należy uważać, żeby też tej metody po prostu nie za dużo tego dać, tego właśnie ochładzacza w cudzysłowie i nie przemrozić za bardzo nasze rybki, bo mogą dostać szoku termicznego i to też na nie nie będzie wpływało korzystnie. Druga metoda, która moim zdaniem może tutaj zadziałać i która działa i którą ja praktykuję, to jest po prostu, gdy już się nam przegrzeje akwarium, czujemy nawet dotykając, można sprawdzić termometrem, że rzeczywiście mamy wątpliwości co do temperatury, że tym rybom rzeczywiście może być zbyt ciepło, czy krewetkom, to druga, bardziej bezpieczna opcja niż po prostu wsadzenie sobie tam pomrożonej wody, czy to w woreczkach, czy to w butelkach do zbiornika i iście sobie gdzieś tam. Dużo bardziej, mniej inwazyjną metodą i taką, gdzie cały czas panujemy nad sytuacją i którą ja bardziej polecałbym robić, to gdy już zdarzy się nam to przegrzanie zbiornika, czujemy to, po prostu wykonać standardową podmiankę wody. Dolać, po prostu odebrać troszkę tej ciepłej wody z akwarium, tej przegrzanej i zastąpić ją wodą o tam stopień czy dwa chłodniejszą. Maksymalnie do 3 stopni, nawet do stopnia 2 bym polecał, żeby nie robić też, nie zrobić dla ryb za dużego skoku temperatury, gdyż to też nie będzie dla nich korzystne. Co prawda w takiej temperaturze pyszczka sobie nie przemrożą, jak na przykład skubiąc taki worek czy taką butelkę zamrożoną, ale to też wychłodzenie całego ciała o tam kilka stopni może być też dla ryby niekoniecznie bezpieczne, z tego względu, że może sobie później rozwinąć się w akwarium kulorzęsek, ichtioftirioza, ryby stracą odporność, bo się po prostu przeziębią w za zimnej wodzie, jeżeli im zrobimy szok. No i to też może działać w odwrotną stronę. Najlepiej robić po prostu sukcesywnie, jeżeli widzimy, że temperatura jest za duża. Polecałbym naprawdę zrobić delikatną podmiankę wody, dobrać odpowiednią temperaturę wody tam o stopień 2 maksymalnie chłodniejszą, ale naprawdę to kontrolować, żeby więcej nie przekroczyło niż max 2 stopnie różnicy. No i w ten sposób można rybki zabezpieczyć przed zbytnim wychłodzeniem, a jednocześnie zbytnim przegrzaniem. Oczywiście tak podałem przykład bojownika, ale jeżeli nam temperatura strzeli do powiedzmy tam 30, no nie wiem, pod 40 stopni, to i wątpię, że nasz krajowy bojownik rozmnażany u nas w Europie, czy tutaj w Polsce, że też on wytrzyma. No, ta ryba generalnie w genach ma ciepło, bo ona jest, jak już mówiłem na początku, z Tajlandii, ale też no tutaj nie uważajmy od razu, że bojownik dla niego można zrobić z akwarium patelnię i go nagrzać, bo to też niekoniecznie jest dobrze. Kolejna sprawa, która tutaj, jak już w temacie jesteśmy zbytniego przegrzania w akwarium, to również tutaj nasuwa się od razu kolejna kwestia do rozważenia, o której warto wspomnieć. Zawsze ciepła woda, czyli woda nadmiernie ogrzana, będzie mniej zaopatrzona w tlen. Będą bardziej znikome ilości tlenu w wodzie rozpuszczonego niż w wodzie chłodniejszej. Dlatego warto również w upały przyobserwować sobie ryby, na przykład podczas podmianki, czy podczas normalnej obserwacji zbiornika, czy gdzieś tymi pokrywami nie wachlują za mocno. Jeżeli zauważymy taką sytuację, to możemy zrobić delikatną podmiankę wody i oczywiście dodatkowy w akwarium zainstalować albo filtr, albo jakąś pompkę napowietrzającą. Możemy rozwiązać to tak jak ja mam, czyli jest zarazem i ruch tafli wody, i jednocześnie bąbelki, albo po prostu zwiększyć sam ruch tafli wody bez bąbelek. No już tutaj <clears throat> do wyboru, do koloru, bo generalnie ruch tafli wody rybom wystarczy już do natlenienia zbiornika, a bąbelki to są tak bardziej dla dekoracji, jak ktoś lubi bąbelki, żeby coś się działo w akwarium jeszcze takiego dodatkowego, lubi może ktoś bańki mydlane, to w akwarium możemy mieć taką imitację tego, ale generalnie chodzi o sam ruch tafli wody. Ale w upały, jeżeli naprawdę widzimy, że te ryby wachlują tymi pokrywami skrzelowymi, zauważymy, że jest rzeczywiście za mała ta ilość tlenu w tej wodzie, to warto pomyśleć o dodatkowym filtrze, o dodatkowym jakimś tam, nie wiem, kamieniu napowietrzającym, czy o jakimś ogólnie urządzeniu, które będzie nam przynajmniej ten ruch tafli wody jeszcze dodatkowo zwiększać, powodować go większym, żeby jednak tutaj te rybki dotleniać sukcesywnie. Naprawdę jest to bardzo ważne, gdyż zawsze normalnie może wydawać się, że jeden filtr wystarczy, czy tam ruch tafli wody, no ale niestety właśnie w dobie upałów, które teraz nawiedziły <clears throat> nasz tutaj rejon, to warto pomyśleć też o tym, że jednocześnie Akwarium może dostać tak zwanej przyduchy, jeśli nie zwrócimy uwagi, nie będziemy mieć wpojone tego po prostu i nie zwrócimy uwagi na to, że woda im cieplejsza, tym tlenu w tej wodzie może być mniej i może być potrzebne zaopatrzenie akwarium dodatkowe, coś co będzie dodatkowo te natlenianie wody wspomagać. Jak widzicie, możecie zauważyć w sumie moje ryby nie mają problemu tutaj z tlenem. Oddychają sobie miarowo, spokojnie. Ruch tafli, ruch tafli wody jest dosyć spory, są jeszcze bąbelki dodatkowo. Widzimy, że wszystkie pokrywy skrzelowe u każdej z ryb poruszają się no prawie niezauważalnie, tak? Czyli rybka oddycha sobie spokojnie, miarowo, nie dusi się, nie walczy o ten tlen, tylko widzimy, że no, są rybki dotlenione. I warto naprawdę również na kwestię tlenu w wodzie zwrócić uwagę, żeby się nie okazało, że mamy zdrowe akwarium. Specjalnie nie dokupujemy rybek, żeby nie przynieść sobie choroby, a tutaj nagle się okazuje, że w lato był filtr, były podmianki, karmiliśmy, a nagle wszystkie ryby po prostu nam padły, bo nie zauważyliśmy, że w wodzie jest za mało tlenu i w akwarium wystąpiła przyducha i niestety połowa ryb nam może odeszła. Zwłaszcza jeżeli są to dosyć duże ryby, to właśnie pamiętajmy, że im większa ryba, <clears throat> tym też relatywnie tego tlenu spożytkowywać będzie więcej, żeby dać rady, że tak powiem, obtlenić swój organizm i się utrzymać. Także to są takie najważniejsze, myślę, rzeczy, czyli schładzamy, które schładzamy poprzez albo schłodzone woreczki z wodą lub butelki, tylko uważamy na przeziębienie ust rybek i ewentualnie, żeby później nie zachorowały. No i też uważamy, żeby nie wstawić za dużej ilości tej zmrożonej wody do za małego zbiornika, bo będzie skoki temperatur wzrosną zbyt mocno, no i rybki też niekoniecznie będą z tego zadowolone. Druga sprawa to podmianka wody. Moim zdaniem bardziej jest to taka metoda, która może się bardziej jeszcze udać od zmrożonej wody, ponieważ wtedy, tak jak już mówiłem, pilnujemy sobie, jesteśmy przy tym, robimy koło tego, więc rzucić nam okiem na termometr, co się dzieje, czy nawet mniej więcej na czucie, no jesteśmy w stanie sobie porównać, czy woda w akwarium, która jest, od tej, którą chcemy wlać, po podmiance jest bardzo zimna, dużo zimna, czy delikatnie. Jeśli delikatnie, możemy jakiś tam, nie wiem, termometr nawet wsadzić do tej wody, no i zaraz nam pokaże. Jeżeli jest do 2 stopni tolerancja, możemy, myślę, wlewać. Jeżeli jest tak 3-4, no to już bym się zastanowił. Już bym raczej tą wodę niekoniecznie wlewał, albo wlewał bardzo powolutku, żeby ta woda sukcesywnie się ochładzała, albo nie było to też raz, że stres dla ryb, a dwa, też te skok nie był naraz tej temperatury zbyt mocny. Jeszcze co warto pamiętać, ja raczej praktykuję to, że jeżeli wlewamy chłodniejszą wodę, raczej nie polewajmy tą wodą bezpośrednio rybek, taka moja jeszcze uwaga, tylko raczej starajmy się gdzieś do rogu postawić ten wąż, czy tam ten słoik, czy czym tam nalewacie tą wodę i raczej omijajcie rybki, raczej lejcie w takie miejsca, gdzie tych rybek nie ma. Omijajcie rybki, żeby po prostu tam nawet tą temperaturą, tym 2-3 stopnie nie polać bezpośrednio na rybkę. No czasami jak mamy dużo gupików w akwarium, to jest to po prostu niemożliwe, ale w miarę możliwości się starajmy, żeby też za bardzo tej rybce chłodem nie przyżnąć. Tylko raczej gdzieś tak obok, a woda i tak jak cała zmieni swoją objętość stopniowo, zmieni swoją temperaturę, cała się objętość wody zmieni temperatura całej objętości, to o 2 stopnie myślę, czy tam, myślę, że też tutaj dla rybek problemu nie będzie. Jeżeli schładzamy akwarium, to wolałbym też, żeby ten proces był robiony stopniowo i powoli, bez nerwów, bez jakiegoś szaleństwa, żeby po prostu tym rybkom pomóc, gdyż to ma być zabieg, który ma być dla ryb przyjemny, że będzie im troszkę chłodniej, ale znowu nie zabieg, który ma nam te rybki osłabić czy też umrozić, także musimy połączyć jedno z drugim. No i tak jak już mówiłem, uważajmy na to dotlenienie akwarium, gdyż miejmy to po prostu w sercu i w umyśle, że im cieplejsza woda, tym zawartość tlenu jest mniejsza i warto ryby przyobserwować, bo być może wyłapiemy jakiś niuans, który skłoni nas do dodania czegoś wspomagającego do filtracji, do natleniania wody i tym samym sprawi, że nasze ryby zdrowe i szczęśliwe zostaną z nami i przeżyjemy wspólnie to lato i dożyjecie wspólnie kolejnych świąt i kolejnego roku w tym samym składzie i z tymi samymi pięknymi rybami, które macie. Także tyle by było w tym filmie. Mam nadzieję, że jeżeli czegoś nie powiedziałem, czy jeżeli coś powiedziałem źle, to mnie poprawicie. Ale no, musiałem zrobić taki film, ponieważ widzę, że te upały generalnie nie odpuszczają. A pamiętajcie, że ryby też, zwierzęta też czują gorąco, zbyt zimno, <laughs> jeśli je przechłodzicie też, więc musiałem powiedzieć, żebyście uważali, ale jednocześnie wiedzieli, co w takiej sytuacji zrobić i jak się w miarę możliwości zachować i żeby tym rybkom być może pomóc. Także dziękuję za oglądanie tego filmu. Jak macie jakiś temat na kolejny, to podajcie. To kiedyś tam się postaram nagrać i zrealizować. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć.